Cześć wszystkim, z tej strony Kiram i zapraszam Was do kolejnego odcinka z mojego świata Minecraft, świata, w którym sobie budujemy i przeżywamy różne przygody. Dzisiaj zaczynamy w takim nietypowym miejscu, troszeczkę słabo mnie widać, może już tutaj przerzucę kamerę. Tu mamy naszą farmę owiec kolorowych, cały czas tu są, nie będę ich usuwał, zostaną tutaj, mimo że mamy tam automat, to tutaj zostanie. Po prostu lubię też, jak ładnie wygląda, a nie jest tylko coś praktycznie, ciągle praktycznie. Czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj będziemy się zajmować budowaniem mostu, myślę, do tego portalu, który tam mamy do Netheru. Już jakiś czas temu o tym wspominałem. Tu mamy dziurę, natomiast ta dziura nas nie interesuje. Ja tutaj jeszcze to wszystko trochę ziemią pouzupełniam, natomiast nie chcę jakoś super ingerować. Tutaj będziemy mieć zejście, to jest ta nasza droga, tutaj mamy domek, krowy, owce, tu mamy zagrodę jeszcze pustą, ponieważ to też mam plany od jakiegoś czasu, ale nie za bardzo się wiem, jak za to zabrać. Także jeszcze muszę przemyśleć parę rzeczy, czy nie zmienię w tej konstrukcji. Ja się odsunę, bo chyba krowy trochę mocno tutaj muczą. Mam nadzieję, że mnie było słychać dobrze. No i tak, tutaj sobie będziemy iść. Też drogi. Kolejna rzecz, którą warto by w końcu zrobić, żeby to ładniej wyglądało wszystko. Tu będziemy mieć zejście takie pod ziemię, to jest naturalne zejście. Tu była ta przerwa, przez którą ciągle skakaliśmy. Ja to ziemią tu wypełniłem, zasypałem, ona gdzieś tu była, już nawet nie wiem, pewnie, o, tu chyba szła w tym miejscu. Jakbym zaczął kopać, to pewnie by tam było, bo nie wszędzie dawałem na zero ziemi, niegdzie tylko od frontu dałem. No i tak to zasypałem troszeczkę. Tutaj chyba jeszcze będę też zasypywał, a może zostawię drugie zejście. No tam mamy naszą farmę kaktusów, którą robiliśmy ostatnio. Nawet kotek się pojawił. I no i iron golemy, żelazne golemy, mamy już ich 6. Znaczy my mamy, wieśniacy mają właściwie, no ale póki nas pilnują, to sobie mogą tu być. No nic, zejdziemy sobie tutaj na dół i zobaczymy. Chciałbym ogólnie od razu powiedzieć, że będę to robił, a łóżeczko miałem sobie zostawić zanim ten, gdzieś tu na wierzchu może, tutaj łóżeczko. O właśnie. Co mówiłem? Miałem mówić. Chciałbym to zrobić tak, że część mostu będzie, on będzie szedł jakoś od tego miejsca, myślę. Może nawet nie w linii prostej, tylko tak jakoś tutaj sobie zakręcimy. Natomiast chciałbym, żeby ten most wyglądał, jakby tak przechodził przez siebie. Zmieniał się w połowie, taki jest zamysł, zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę robił z drewna dębowego oraz, właśnie nie wiem, kurczę, czy to zastosuję, może czerwone spaczone drewno, nie będę musiał, chyba szkarłatne drewno, teraz już nie pamiętam, tam mam w skrzynce, jak podejdę, to zobaczę. Także przepraszam, jeżeli przekręcam nazwy. No nic, by trzeba było zacząć budować pierwsze bloki, stawiać. Czy ja mam ziemię? Mam ziemię tutaj oczywiście, nie za dużo tej ziemi mam, bo aż jeden tutaj kawałek, jeden blok. Także chyba jeszcze będę musiał się cofnąć do magazynu. No nic, cofnę się do magazynu, postawię pierwsze pale i wracam do Was za momencik, pokażę Wam, jak to wygląda. I witam Was z powrotem. Tak jak widzicie, już sobie tutaj zrobiłem parę pali, takich, na których będzie ten most osadzony. Nie jest to nic skomplikowanego, na razie to tak wygląda nieciekawie, no natomiast to tutaj jest tylko na razie przygotowane pod położenie półpłytek, bo chyba półpłytki tu położę sobie. Już pokazuję, jak to robiłem. Wykorzystałem dwa typy drewna oraz bruk, przynajmniej na tą część, bo tu już w ręce mam czernit, bazalt przygotowane na tą część, tak jak mówiłem, drugą jakby, tą netherową bym powiedział, o. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, mam drewno świerkowe oraz drewno dębowe. Czemu takie połączenie? Ponieważ, i to nie jest, oznacza od razu mój autorski pomysł, to widziałem u któregoś z naszych rodzimych polskich youtuberów, fajne wykorzystanie drewna świerkowego jako właśnie imitację tego drewna, jakoby ono było zmoczone po prostu. Bardzo mi się spodobał ten pomysł i jest to okorowane drewno świerkowe i do tego mamy drewno dębowe. Tak wygląda to, jakby te pnie faktycznie, te na dole, były zmoczone od wody. Nie chciałem robić tutaj pni z drewna do samego końca, ponieważ raz, że nie chciałem tracić aż tyle drewna, chciałem wykorzystać kamień, a właściwie bruk, bo mam go naprawdę od zatrzęsienia. Raczej każdy tak ma z brukiem, bo jest on ciągle. Dlatego wykorzystałem sobie tutaj bruk jako podstawę, jako fundament. Może to jeszcze tu wzmocnię jakimiś poprzeczkami, żeby to była jeszcze lepsza imitacja, ale tak samo no raczej mostów się nie stawia na samym drewnie już teraz, także może jakieś molo czy coś takiego, ale jakieś mosty to chyba mocniejszą mają podstawę. Nie wiem, nie znam się na tym, ale tak mi się wydaje, że jakieś tam mosty mają trochę mocniejszą podstawę niż samo drewno, także tak sobie umyśliłem, że będzie to na razie bruk. Może z czasem, mówię, dorobię tu jakieś poprzeczki, jak jakiś fajny surowiec sobie wymyślę, żeby to wyglądało na jeszcze mocniejsze. Natomiast teraz się zajmiemy, ja też trochę tutaj, tak powiem, na wizji zrobię. Zrobimy sobie, stwierdziłem, w tą stronę, wyprowadzimy sobie i po prostu tu połączymy. W ten sposób to będzie zrobione. Tutaj. Od tej strony, tu ja może jeszcze kawałek potem wyspy dorobię, bo to też będę chciał sobie przerobić, żeby ta zielona trawa tu nie była, tylko no to jak spaczone, no to spaczone. <clears throat> Przepraszam, natomiast szkoda tylko, że nie można wody jakoś tu zabarwić. Nie wiem, chyba że istnieje jakiś sposób, o którym nie wiem, to dajcie znać. Natomiast szkoda, że nie można tutaj wody zabarwić, tak żeby nie wiem, jakoś na czarno, tak jak atrament pływa, czy coś takiego, w wodzie się tu dookoła nam unosił, no to byłoby coś, fajny efekt by można było wtedy uzyskać, no ale póki co z tego co ja wiem, to Mojang czegoś takiego nie wprowadził, a chyba, że się mylę, to dawajcie znać, to zaraz zmieniam kolor wody. <laughs> Nic, kładziemy sobie czernit, robimy sobie, ja robię z czernitu, właśnie tak jak tam mieliśmy efekt tego zmoczonego drewna, tak samo no tutaj będzie spaczone drewno, ja sobie wymyśliłem to szkarłatny trzon, tak jak mówiłem wcześniej, ja tam wtedy nie do końca wiedziałem, zleciało mi z głowy. Teraz nie pamiętam, jaki on był okorowany w ten sposób. Nie, chyba jednak zostanę przy tym. Wygląda to o wiele lepiej. Tak, tak wygląda o wiele lepiej. To ja sobie ten tutaj odłożę. Czy ja mam jeszcze szkarłatny tutaj trzon? Nie, to nie ta skrzynia. W tej skrzyni miałem szkarłatny trzon, także tutaj sobie zrobimy z czernitu i szkarłatnego trzonu. Co 4 na szerokość 2. Zostawiamy tak jak jest. Wydaje mi się, że w tym stylu będzie to dużo lepsze, dużo lepsze. Teraz, żeby nam tu ładnie się zgrało. Ach, właśnie, nie policzyłem tego wcześniej. Ale to nic, bo to sobie po prostu najzwyczajniej w świecie usuniemy. Nie, siekierą, siekierą długo by się wydobywało. Zrobimy sobie tutaj troszeczkę szybciej. Teraz jesteśmy w jednej linii. No tu by był potrzebny i tu byłby potrzebny tu, tak? Dobrze liczę? Tak, tu jesteśmy zachowani w linii. Tutaj jesteśmy zachowani w linii, jeżeli dobrze patrzę. O, parkurowe umiejętności u mnie nigdy nie były za dobre. Także wydaje mi się, że coś takiego. Czy my jesteśmy w linii? Jesteśmy. No nic, możemy sobie lecieć dalej, tak jak wcześniej, co 4. Teraz pytanie, bo ja nie policzyłem, czy nam to się zejdzie w ogóle. W sensie, no, odległościowo. Dobra, no dalej. Co my tu dalej mamy? Jesteśmy na powierzchni, chyba słoneczko nam zachodzi. No nic. No właśnie, i tu mamy równo tak. 4 odległości. No dobra, niech tak zostanie. Będzie trochę nierówno, może coś tu wymyślę. I na dwa szerokości. To już tylko wystarczy nam odwzorować tutaj. Samo ten słup z czernitu.
O właśnie, i teraz możemy sobie dać tutaj, a bo ja zapomniałem o jednej tej. A jakby to tak zrobić? Nie, nie, nie. Zastosuję sobie tutaj tak, jak robiłem szybciej, przepraszam, wcześniej. No co jest? W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Hop na górę. Hop, hop, jest. Hop. I mamy w ten sposób zrobione słupy do naszego mostu. Ja sobie w międzyczasie skoczę po półpłytki i będziemy budować dalej za momencik. Witam Was z powrotem. Jakby robiłem sobie tutaj, spałem sobie i robiłem sobie te płytki. Mam tu ciężką robotę. I odwiedził nas tu gość. Zombifikowany pilgrim. I tak się zastanawiam, co z nim zrobić. No na razie go atakować nie będę. Ja sobie wrzuciłem złoty hełm dla pewności, żeby on mi tu krzywdy nie zrobił. Także no niech sobie będzie, no póki co mi tu nie przeszkadza. Natomiast no troszeczkę, że tak powiem, wziął z zaskoczenia. Nie spodziewałem się go. Ech. No nic. My sobie tu zajmiemy się budowaniem dalej naszego tutaj pomostu. No takiego pomostu można powiedzieć, bo super most to nie jest, tak jak widzicie tutaj trochę wyżej nam wyszło. Zaraz sobie usuniemy. Te półpłytki sobie stawiam tak, żeby one były trochę w wodzie, czyli jakby w górnej części tego czernitu, gdzie jest ta szkarłatna płyta. W ten sposób sobie wszędzie na razie zrobimy. Tutaj specjalnie nie daję, ponieważ będę chciał tutaj dać takie barierki, czy też płotki, o właśnie płotki, które będą nam imitować taką barierkę i wtedy właśnie jak sobie zobaczę, jak to wygląda, to będę myślał, czy tutaj będziemy sobie dawać właśnie podstawę. Właśnie. Chociaż tutaj tak szczerze mówiąc to ładniej wyglądało nawet. Nie wiem, czy to za wąsko nie wyjdzie, jak damy. Może ja sobie zrobię od razu trochę jeszcze tego szkarłatnego drewna. Do tego tak, tak, tak. Tak, dobrze pamiętam na płot. Dobrze pamiętam. Możemy sobie zrobić nawet więcej, bo tu akurat się przyda. W ten sposób. Chyba jednak z tymi bokami polecimy od razu. Podoba mi się w ten sposób bardziej. O wiele bardziej w ten sposób mi się podoba.
Tak, tak, tak wygląda prześwietnie. Cudownie według mnie. Dobra, robimy sobie dalej. I tu mamy do zakrętu w ten sposób zrobione. Wiecie co, ja tutaj zrobię sobie też małą pauzę w nagraniu znowu i widzimy się, jak będę już tam na drugim końcu. I wam wszystko pokażę, co i jak, nie będę tutaj wam przynudzał ze stawiania półpłyt i płotków, bo to raczej każdy gdzieś tam potrafi <laughs> robić. Także słyszymy się za momencik. Słuchajcie, mamy to. Mamy już pierwszy most, podstawowy pomost do naszego świata, do Netheru, do którego mam nadzieję też zaczniemy troszeczkę częściej chodzić na odcinkach. Ostatnio dużo budowaliśmy, także wydaje mi się, że jakaś przechadzka po Netherze dłuższa by się przydała. Tak, nie wiem, z pół godzinki na dwóch odcinkach może, coś takiego. Nie wiem, zobaczę. Natomiast na pewno by się przydało poszukać, bo dawno nie byliśmy i to też właśnie chyba tam wyszły nam dwa odcinki, takie może troszkę dłuższe niż zwykle, ale za dużo czasu to tam nie spędziliśmy. Ja byłem trochę jeszcze poza nagraniami, po surowce, no ale to tak, to już rzadko jesteśmy w tym netherze. Natomiast nie teraz, nie na tą chwilę. Na tą chwilę chciałbym doświetlić ten pomost jeszcze, ponieważ wydaje mi się, że jest tu tak trochę ciemno, wiadomo. Tutaj możecie ocenić, napisać w komentarzu. Troszeczkę mi już to brakło tego szkarłatnego pnia. Natomiast chciałem, żeby to tak wyszło, nie wiem jak to nazwać, tak jakby tutaj tak jakby taka zaraza się nam rozprzestrzeniała, to szło w tą stronę. Trochę mało jest tego, ja wiem, natomiast muszę przemyśleć, może tutaj wrzucę trochę jakichś, nie wiem, roślin z netheru, znaczy roślin, no tych tam spaczonych jakichś korzeni ziemi. Coś pomyślę jeszcze, no natomiast musiałbym mieć jeszcze do tego łopatę z jedwabnym dotykiem, której nie mam. Także na razie musi nam to wystarczyć. I to, że sobie doświetlimy to jeszcze tylko. Mam tutaj latarenki. I tak właśnie myślę o... Daj tuż, jak masz już, to daj tuż. Kałamarnica tutaj nam się zablokowała i uschła. Wydaje mi się, że ogniska, co mam przy sobie ogniska oraz latarenki. Także wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy sobie dać, czy my będziemy mieć, ja nie mamy dębowego pnia, a nie chcę desek tu dawać, to może zacznijmy sobie od, czy to nie będzie tak Będzie w porządku. Latarenki zwykłe. A tu mamy latarenki dusz oraz ognisko dusz. Też sobie damy tu z tej strony, wydaje mi się, ogniska. Jak takie ognisko robimy oraz latarenki? No tak samo jak zwykłe, tylko z tym, że potrzebujemy, wam pokażę na craftingu. Ognisko, tylko potrzebujemy piasek dusz do tego. No i tutaj mamy drewno, obojętnie jakie. Tu mieliśmy węgiel, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o zwykłe ognisko. Węgiel, tu mamy piasek dusz, tak samo latarenkę wytwarzamy z pochodni dusz, pochodnie robimy z tak samo jak zwykłą pochodnię, z tym, że też dodajemy piasek dusz i wtedy właśnie tak fajnie na niebiesko się tutaj świecą. Z tym, że z tego co pamiętam, to to światło właśnie nie generuje światło, no. Te latarnie dusz nie generują nam tyle światła, co te zwykłe, jeżeli dobrze pamiętam, aczkolwiek mogę się mylić. Tutaj nam zabrakło, to może zbierzmy sobie te latarenki. Skoro tu miałem dać ogniska, to dam te ogniska. Zrzucimy sobie tak oraz tak. Może ja je sobie tu zaraz jakoś zabuduję ciekawie. O właśnie, zrobimy sobie w ten sposób. Ja tu myślałem, bo tu jest takie łączenie. Czy tutaj dać zwykłe latarenki? O tak. I tu damy sobie zwykłe ogniska na razie. I tak to będzie wyglądało przejście nasze. Mam nadzieję, że tu się nic nie spali od tych ognisk, bo szkoda by było. Natomiast no, dodają one takiego klimatu, że tu mamy już takie to wejście. Jakie wejście do tego netheru. To efekt to będzie, jak ja sobie tutaj jeszcze mówię, przerobię tą glebę, to wszystko, żeby to wyglądało faktycznie no, takie mroczne bardziej. Tak sobie myślę jeszcze, jakby zebrać te ogniska, bo tu bym miał... Nie, zostawiamy tak jak jest. Zostawiamy tak jak jest, podoba mi się na tą chwilę. Robi się już powoli ciemno, także ja będę kończył też ten odcinek. Na razie zrobiliśmy sobie taki pomost oraz oświetlenie do niego. No myślę, że tu będę też jeszcze nad tym myślał, pracował, ale zrobimy sobie też tutaj ten sam portal, może potem jak zejdę do netheru. Oj, pan Pilgrim znowu wrócił. Dzień dobry, witam pana. Chciał być na odcinku na początku i na końcu. Także witam pana. Ale wejdę sobie jeszcze na górę i zobaczę, jak to z góry wygląda.
No jest efekt, fajny efekt jest, wydaje mi się, że jest fajny efekt. Nie wiem też, czy tych latarni troszeczkę nie za dużo. No ale nic, na tą chwilę musi nam to wystarczyć. Ja się będę z wami żegnał. Zapraszam was do komentowania, subowania i zostawiania łapek w górę, jeżeli wam się podobało. No i nic, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!